Nisargadatta Maharaj. Spotkania z mędrcem. Rozmowa z piętnastego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. Widzę, jak siedzisz w domu swojego zięcia w oczekiwaniu na podanie obiadu. I zastanawiam się, czy zawartość twojej świadomości jest podobna do mojej, czy też częściowo lub całkowicie inna. Czy jesteś głodny i spragniony, tak jak ja, i raczej niecierpliwie czekasz na podanie posiłku, czy też jesteś w zupełnie odmiennym stanie umysłu? Na powierzchni różnica nie jest tak duża, ale w głębi ogromna. Ty znasz siebie tylko poprzez zmysły i umysł. Uważasz siebie za to, co ci one sugerują. Nie mając bezpośredniej wiedzy o sobie samym, masz jedynie wyobrażenia, wszystkie z drugiej ręki, zasłyszane. Cokolwiek myślisz o sobie, uważasz za prawdę. Nawyk wyobrażania sobie, że jesteś postrzegalny i możliwy do opisania, jest u ciebie bardzo silny. Ja widzę tak, jak ty widzisz, słyszę tak, jak ty słyszysz, jem tak, jak ty jesz i mam smak taki jak twój. Ja też czuję głód i pragnienie i oczekuję, że jedzenie zostanie mi podane o właściwej porze. Moje ciało staje się słabe, gdy jest wygłodzone lub chore. Wszystko to postrzegam całkiem jasno. A jednak w jakiś sposób nie jestem wewnątrz tego. Czuję siebie unoszącego się ponad tym dalekiego i niezaangażowanego. Albo nawet nie. To oderwanie i niezaangażowanie istnieje tak samo jak głód i pragnienie, ale jeszcze poza tym jest przytomność tego wszystkiego i poczucie ogromnego dystansu. Jak gdyby ciało i umysł oraz wszystko, co się zdarza, były gdzieś daleko poza horyzontem. Jestem niby czysty i pusty ekran. Obrazy przychodzą i znikają, zostawiając mnie tak samo czystym i pustym jak przedtem.
Obrazy nie oddziałowują na ekran, tak jak ja i ekran nie oddziałuje na obrazy. Ekran przyjmuje obrazy i odbija je, nie wpływając na ich kształt. Nie ma on nic wspólnego z rolkami filmów. Rolki są tym, czym są, są przeznaczeniem, ale nie moim. Są przeznaczeniem ludzi widzianych na ekranie. Nie chcesz chyba przez to powiedzieć, że ludzie na ekranie mają swoje własne przeznaczenie. To oni należą do opowieści, a nie opowieść do nich. A jak jest z tobą? Sam kształtujesz swoje życie, czy też jesteś przezeń kształtowany? Tak, masz rację. Opowieść życia toczy się sama, a jestem jedynie jej aktorem. Nie istnieje poza nią, tak jak ona nie istnieje beze mnie. Jestem zaledwie aktorem, nie osobą. Aktor staje się osobą w momencie, gdy sam zaczyna kształtować swoje życie, zamiast przyjmować je takim, jakim przychodzi, utożsamiać się z nim. Gdy ja zadaję pytanie, a ty na nie odpowiadasz, co się naprawdę dzieje? Zarówno pytanie, jak i odpowiedź pojawiają się na ekranie. Wargi się poruszają, ciało mówi i znów ekran jest czysty i pusty. Co masz na myśli, mówiąc czysty i pusty? Mam na myśli pozbawiony wszelkiej zawartości. Nie jestem dla siebie ani czymś do postrzegania, ani czymś do wyobrażenia. Nie istnieje nic takiego, na co mógłbym wskazać i powiedzieć, tym jestem. Ty bardzo łatwo identyfikujesz się ze wszystkim po kolei. Dla mnie jest to niemożliwe. Poczucie nie jestem tym ani tamtym i nic nie jest moje jest tak we mnie silne, że gdy tylko pojawia się jakiś przedmiot lub myśl, równocześnie zjawia się poczucie nie jestem tym. Czy chcesz powiedzieć, że spędzasz czas na powtarzaniu nie jestem tym, nie jestem tym? Oczywiście, że nie. Ja to tylko werbalizuję ze względu na ciebie. Dzięki łasce mojego mistrza zrozumiałem raz na zawsze, że nie jestem ani podmiotem, ani przedmiotem i nie potrzebuję sobie wciąż tego przypominać.
Trudno mi jest pojąć, co właściwie masz na myśli, mówiąc, że nie jestem ani podmiotem, ani przedmiotem. Czyż nie jest tak, że w tej właśnie chwili, gdy rozmawiamy, ja jestem przedmiotem twojego doświadczenia, a ty jego podmiotem? Spójrz. Mój kciuk dotyka palca wskazującego. Obydwa dotykają i obydwa są dotykane. Gdy skupiam swą uwagę na kciuku, kciuk staje się tym, który bada, a palec wskazujący staje się mną. Gdy przeniosę uwagę na palec wskazujący, relacja się odwróci. Widzę, że w pewien sposób poprzez przenoszenie punktu skupienia uwagi staje się tą właśnie rzeczą, na którą patrzę i doświadczam, wówczas jej świadomości. Staje się wewnętrznym świadkiem tej rzeczy. Tę zdolność wchodzenia w inne ogniska świadomości nazywam miłością. Ty możesz ją nazwać, jak ci się podoba. Miłość mówi: jestem wszystkim. Mądrość mówi: jestem niczym. Moje życie płynie między nimi dwiema. Ponieważ w każdym punkcie czasu i przestrzeni mogę być zarówno podmiotem, jak i przedmiotem doświadczenia, wyrażam to mówiąc, że jestem tym i tym, lub ani tym, ani tym, lub że jestem poza. Mówisz o sobie rzeczy niesłychane. Co jest tego przyczyną? Co masz na myśli, mówiąc, że jesteś poza czasem i przestrzenią? Ty pytasz, a odpowiedź nadchodzi. Ja obserwuję siebie, obserwując odpowiedź i nie widzę sprzeczności. Dla mnie jest jasne, że mówię ci prawdę. To wszystko jest bardzo proste, jedynie ty musisz zaufać, że ja rzeczywiście mam na myśli to, co mówię. Jak ci już mówiłem, mój mistrz pokazał mi moją prawdziwą naturę oraz prawdziwą naturę świata. Zrozumiawszy, że stanowię jedność ze światem, a jednocześnie jestem poza nim, stałem się wolny od wszelkiego pragnienia i lęku. Nie wymyśliłem tego, że mam być wolny. Ujrzałem siebie wolnym w sposób nieoczekiwany, bez najmniejszego wysiłku.
Od tej chwili ta wolność od pragnienia i lęku już we mnie pozostała. Drugą rzeczą, którą zauważyłem, było to, że nie potrzebuję czynić żadnego wysiłku. Czyn szedł w ślad za myślą bez opóźnienia i oporu. Zauważyłem również, że myśli stały się samospełniające. Rzeczy zaczęły gładko zajmować właściwe miejsca. Główna jednak zmiana dokonała się w umyśle. Stał się on nieruchomy i cichy, dając szybkie odpowiedzi, ale nie czyniąc ich wiecznymi. Sposobem życia stała się spontaniczność, rzeczywiste stało się naturalne, a naturalne stało się rzeczywiste, a ponad wszystko nieskończone uczucie miłości, ciemności i spokój promieniujące we wszystkich kierunkach, wszystko obejmujące i wszystko czyniące ciekawym, pięknym, znaczącym i pomyślanym. Mówi się nam, że u człowieka, który osiągnął samorealizację, pojawiają się spontaniczne, różne jogiczne moce. Jakie jest twoje w tej dziedzinie doświadczenie? Pięciokrotne ciało człowieka, fizyczne, mentalne i tak dalej, ma potencjalne moce, których nie wyobrażamy sobie w, w najśmielszych snach. Nie tylko jest tak, że cały wszechświat jest odbity w człowieku, również moc kontrolowania wszechświata czeka na to, by jej użyć. Mędrzec używa tych mocy jedynie wówczas, gdy sytuacja tego wymaga. Niektóre z tych mocy można rozwinąć na drodze specjalnego treningu. Jednak człowiek, który popisuje się nimi, w dalszym ciągu pozostaje w niewoli. Mędrzec niczego nie uważa za swoją własność. Jeśli zdarzy się, że cud zostaje przypisany jakiejś osobie, mędrzec nie wytwarza żadnej więzi przyczynowej między wydarzeniami a ludźmi. Nie pozwala też na wyciąganie żadnych wniosków. To, co się zdarzyło, musiało się zdarzyć. Wszystko dzieje się tak, jak się dzieje, ponieważ wszechświat jest taki, jaki jest. Wszechświat nie wydaje się być szczęśliwym miejscem do życia. Dlaczego jest w nim tak dużo cierpienia?
Ból jest fizyczny, a cierpienie mentalne. Nie ma cierpienia poza umysłem. Ból jest jedynie sygnałem, że ciało jest zagrożone i domaga się uwagi. Podobnie cierpienie ostrzega nas, że strukturze pamięci i nawyków, którą nazywamy osobą, zagraża jakaś strata lub zmiana. Ból jest niezbędny, aby ciało mogło żyć, ale nic nas nie zmusza do cierpienia. Cierpienie wynika wyłącznie z legnięcia lub awersji. Jest oznaką naszej niechęci do ruchu, do płynięcia wraz z życiem. Tak jak zdrowe życie jest wolne od bólu, życie święte wolne jest od cierpienia. Nikt nie cierpiał bardziej niż święci. Oni ci to powiedzieli, czy ty sam tak twierdzisz? Istotą świętości jest całkowita akceptacja teraźniejszości, bycie w harmonii z tym, co się zdarza. Święty nie pragnie, aby cokolwiek było inne niż jest. Wie, że to, co jest, jest nieuniknione. Jest nastawiony przyjaźnie do tego, co nieuniknione. I w ten sposób unika cierpienia. Zna ból fizyczny, ale nie jest przezeń rujnowany. Jeśli może, czyni to, co trzeba, aby odbudować utraconą równowagę, albo też pozwala, by sprawy toczyły się swoim torem. Może umrzeć. I co z tego? Co zyskuje żyjąc, a co traci umierając? To, co się urodziło, musi umrzeć. To, co się nigdy nie urodziło, umrzeć nie może. Wyobraź sobie, że jesteś śmiertelnie chory. Czy nie czułbyś żalu ani obawy? Ależ ja, ja już jestem martwy. Czy też raczej nie jestem ani żywy, ani martwy. Widzisz moje ciało zachowujące się w zwykły sposób i wyciągasz z tego własne wnioski. Nie zauważasz tego, że twoje wnioski nie zobowiązują nikogo poza tobą. Zobacz, że obraz, który wytworzyłeś na mój temat, może być równie dobrze nieprawdziwy. Twój obraz ciebie samego jest nieprawdziwy również, ale to już twój problem. Nie ma potrzeby, abyś stwarzał problemy, a potem wymagał ode mnie ich rozwiązania. Ja nie stwarzam problemów, ani ich nie rozwiązuję.